Dzieją się rzeczy, które nas ubezwłasnowolnią i nawet szczepioneczki nie będą w stanie w tak szybki sposób nas załatwić. Tak jak na przykład 9.6, czyli z dziś informacja. Salwador stanie się pierwszym krajem na świecie, w którym kryptowaluta Bitcoin będzie prawnym środkiem płatniczym. Tamtejszy parlament zatwierdził ustawę, która wejdzie w życie za 90 dni. Także w tej kwestii klamka zapadła, moi drodzy, i musimy pamiętać, że to jest milowy krok do, wiemy do czego, do zabrania gotówki. Musimy też pamiętać, że wszelakiego rodzaju inicjatywy, takie jak Wataha, jak Głos Obywatelski, jak to, co robimy między sobą, niezależność, którą próbujemy budować, ona będzie miała bardzo małą możliwość rozwoju, w ogóle może nie mieć racji bytu, jak zabiorą gotówkę. Pamiętajcie o tym. A ja codziennie w sklepie, codziennie w miejscach usługowych, codziennie, nie wiem, w restauracji, jak idę na lunch, słyszę, że ktoś 13, 10 zł płaci kartą. W ogóle to do ludzi nie dociera. Tym się zajmijmy. Jak nam zabiorą gotówkę, nie będziemy w stanie zrobić nic. Nawet jak będziemy mieli dostęp do jakiegokolwiek kapitału, to ten kapitał będzie kontrolowalny całkowicie i albo będzie pytanie, proszę pana, skąd pan te pieniądze ma?